Elo, z tej strony KOTKOT, nie Dawid, tylko KOTKOT. A to jest Minecraft, tak, dokładnie Minecraft, czyli mój prawdziwy świat, bo ja nie jestem z waszego świata, jestem z Minecrafta, dokładnie, jestem Minecraft, Minecraftowy jestem, tak? I teraz tak, pewnie się zastanawiacie, bo może myślę... No właśnie, to jest serwer publiczny, jestem tu z moim kolegą. No właśnie, kolega Frozek. <laughs> No, bardzo fajny. To on stworzył ten świat razem z jeszcze innym kolegą, a nie ma to. Mm, z pingwinem, tak? Pingwinem, nie polski pingwin, tylko inny pingwin. Oj, jak mnie zlagowało. No i dlaczego nie zaczynam od zaczęcia, bo... <laughs> No. O, w ogóle on też ma kanał. Mm, też nagrywa. Tylko że nie wiem, no też chyba nagrywa Minecrafta, nie wiem nawet. On tam nagrywa inne gry, nawet Garry's Moda tam nagrywa i w ogóle. Więc jak chcecie, możecie do niego wbić. Mm, w ogóle mm, mam pomysł na, może by to ten, ale nieważne. Mm. Nie zacząłem od początku, bo tak, na początku graliśmy sobie na tym serwerze, tak, graliśmy sobie tak w ogóle też graliśmy sobie tak normalnie, tak. A, i potem stało się coś takiego, że mieliśmy tu jakieś tam itemki już i w ogóle, nie? I no właśnie, niestety, widzicie. Jakbym potem kudy zaczął, miałem kudy już diaksowe wszystko, no to, to by nie było mu fajne ani nic, tak? Więc wolałem teraz po prostu zacząć. No i tyle. No. Dobra, nieważne. Mm. No. To te odcinki nie będą nie wiadomo jak długie. Wiadomo, bo po co długie odcinki? Po co to komu? Po co komu ludzi długie odcinki, co nie? Po co komu długie odcinki? Mam nadzieję, że mi się to nagrywa, nie że będę miał kurde ciemny ekran. To jest... Stop, czy to jest? Lol. Nie wiem, skąd się to... Co? On jest na game modzie, tak? Bo on dopiero szuka sobie miejsca na domek. Żeby nie było. <laughs> Jesteś rybą, dokładnie Frozek. On się czuje jak ryba. Oj! Oj, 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 halo. Po jedzenie muszę iść.
Ja bardzo właśnie jestem kotem i pływać nie lubię, tak, żeby nie było. Więc nie myślcie sobie, że cokolwiek będzie, kurde. Nie będę się też mył. Nie no, może coś tam umyję, ale może coś. Ale nie wątpię. Mm, idziemy do mojej kotłowni, spalarni. Yeah. Don, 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 don. O, w ogóle ja snopy. Mam snopy i proch. Z wiedźma, wiedźma, z wiedźmy się tam. Chyba trzeba se pojeść, wiadomo. Kotki lubią mięsko. Gdzie on jest znowu? Zgaduję, znowu coś wymyśli. No i tu bardzo, na razie nie jest tu nie wiadomo jak dużo osób na tym serwerze. On sobie będzie budował ten dom, czy on będzie latał na game modzie bezczynnie? <laughs> Jedz. Widzicie, jaki dobry kolega? Cześć. Nie znajdzie mnie, zobaczycie. Będę się przed nim ukrywał. O ty... Ty... Co to nie? Nie idź, ty w ogóle na game modzie, kurde, jesteś. Nie, przez... Game modowiec jeden. Widzieliś to? Czemu mi... Albo mi coś laguje, z myszką mi się stało, albo kurde on mi jakieś... No, No. Nie, nie, nie. <laughs> Mm, no to... No co się kurde będę, ja chcę skaczeć. Nie, nie da rady. Mm. Jest tu, nie, to jest tu, nie, to jest tu. W ogóle, a ja piasek mam przepalać. Piasek, piasek. Hmm. No zrobiłem tam, bo te kwiecieki w domku to tak. No tutaj ładne takie drzwi zrobiłem. No w ogóle górę wam pokażę, to jeszcze dom. Nie, to domek jest już nieskończony, jeszcze tylko to szkła, tutaj będzie gdzieś łóżko. Jeszcze nie gram na survivalu, muszę spawn zbudować dla serwera. Au. Mm. Bo my mamy ziemię takie jakby zrobić. A czy to chyba? Nie wiem nawet. Zobaczymy, ile już się filmik nagrywa. Filmik nagrywa się siedem minut. To jest ludzie za krótko. Trzeba narąbać drewna, trzeba kurde coś zrobić. Ostatni odcinek spędzimy całe życie w kopalni. Nie mówcie, że on tu dom zbudował. Ej, nie mówcie, jak on tutaj spawna zrobił, to ja mu... Gdzie on jest? Ja mu to rozwalę, gdzie on jest i kurczę spadnie się. On oczywiście nie, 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 nie zgubił go. Mm, spawna pewnie robi. O, w ogóle udajemy się na polowanie dzisiaj. O, i pewnie może też nie będziecie wiedzieli, co się stanie z tamtą serią osobno. To byłem solo. Niestety nie ma Dawida. Jak powróci, no to będzie. Na razie nie ma. Ogólnie ja właśnie miałam podróżować na wyspę, ale mam taki specjalny teleporter, który jakby jestem, mogę być, jeśli będę chciał, będę jednocześnie na wyspie i jednocześnie tutaj. To nie jest żadna wyspa. To nie jest tam, gdzie Dawid mi zapowiada. Tak. Zbudowaliśmy właśnie taki teleporter. Dawid będzie się zajmował montarką i wrzucaniem filmu, bo i tak samo na komputerze, tak, a ja jestem tylko Minecraftowym człowiekiem. To prawdziwym Minecraftowym człowiekiem, a jestem tylko w Minecrafcie, tak jak mnie nie ma naprawdę. Legia, a nieważne. Mm. Czekajcie. Mm, zabijemy tę krowę, świnkę i coś mu napisz.
Oj, oj, oj. Ten komendami się bawi. Hmm. I Dawid powiedział, że możliwe, że będzie na osobnym kanale nagrywał. O, ale fajnie. Jak te świnki będą mu tak przychodzić, to, to będzie kozacko. W ogóle to jest fajne, żeby nie lepiej nie walić tak przez cały czas. Tak, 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 co nie? Tylko tak. Ty trollu jeden! <laughs> Najlepszy troll świata, bo może to nie on, ale słuchaj. Przecież to nie mają jak wejść, ty... Nie mają jak wejść. Spadaj, świnia. Albo nie, robię hodowlę. Dobra, bez ja robię hodowlę na dachu, stop. Robię hodowlę świń na dachu. Czekajcie. Albo... Weź zejdźcie tam. Na dół. Na dół. Na dół. Jest w ogóle spadnie za pierwszym razem? Zabijesz się? Świnia, spadniesz? Zabijesz się? Nie. No to je pospychamy. Nie no, w domu nie będzie świń, bez przesady. Wyno. Wynocha. No. Dobrze. Kurde. Pieniądze. Myślałam, że on mi kurde zrobił drugie drzwi. Dobra, nieważne, robimy hodowlę. Nie mam płotków. Dobra, te dwie wystarczą mi na razie. To jest największa hodowla. To jest pewnie świnia Zdzichu, jak oglądaliście tamte serię, to tam był świnia Zdzichu i on to pewnie jest. Świnia Zdzichu, Zdzichu nigdy nie umrze. Zdzichu jest z nami do końca. Ty kurde, no właśnie. Ty nie jesteś Zdzichu. Zdzichu to jest tamten. No. Tyle wystarczy. No ty...
Nawet, kurde, powiedzcie mi, że tylko, że to on. Zasrane świnie. Tu nie ma nigdzie świni Zdzicha, bo Zdzichu nie robi takich... Nazwa odcinka Świnki na dachu. O, dobrze, dobrze, dobrze. I to też sobie murujemy. Murujemy. Nie muszą być razem na razie. Nie będziecie razem. Ty. Ty koleś. Koleś, kurde, parkurowiec jestem. Panie, ja trenowałem parkour dwadzieścia lat. Co pan koleś myśli, że kurde mi da radę? Gnojku jeden? Młody, jeżeli trafisz mnie. Niby mnie... Kurde. Dobra. Nieważne. Na szczęście, tylko teraz... Co ja tam mam to? Dobra. Tam jest. Jak tam, gdzie jest Frozek, jest mój dom. <laughs> Ja nie mam wiadomo daleko domu, żeby nie było. Zasane szkieletony. Trzeba iść do naszych świniek. Dobra. Teraz połączę was. Będziecie... Zdzichu! Będziesz mógł być razem z swoją świnką. Proszę was. Proszę, Zdzichu. Proszę. Masz. Widzisz, Zdzichu? Idź tam. Idź. To ja bo właściwie. No. No. Jesteście razem. Bruk. No i dobrze. O, no dobra, nie będziemy zabijać. No, miałem tylko tyle tego mięsa? No stop, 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 stop. Stop, panie, panie kapitanie. Wiadomo, kurde, nie będzie czegoś takiego, że ktoś będzie na game modzie. On teraz tylko musi tego respa zbudować, potem znajdzie się potem jeszcze na domek. No i zbuduje ten domek, tak. Nie! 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 Creeper! Creeper, weź nie wkurzaj! Creeper! Creeper! Nie, do domku! Do domu, do domu, do domu, do domu, do domu! Murować! Murowa, murować! Dobra. Udało się.
Uff, o mały włos. Resp, resp świni na dachu. W młodej spawnej świni na dachu sobie ustawić. <laughs> No, troll niezły, ale dobra, żeby pająka tego nie miałam. Nawet nie mówcie, że mam pająka na, na tym, tak jak ostatnio. No go chyba nie ma, no nie ma. Aż, jak jest, to kurde trzeba zacząć. Kurde, tu jest pełno świń, kurde, krów nie ma. Krowy mogłeś mi zespić. To jest to, bo tu mi coś... Czemu to... No powinno być inaczej. To jest tak się creeper, młody creepera i tak... Nie no, kurde. Nie wiem, czy to ja się mam zatruć, czy to się, kto się ma zatruć, kurde, ale ktoś na pewno, dobra, cicho. Bo tam może być ten gówniak. Zjem sobie coś? Dobra, nie ma. Nie! Dobra, mnie tu creeper nie ma! Mnie tu nie ma! Słowo! Po prostu nie wy... Dobra. Spokojnie, panie creeperze, spokojnie. Oddal się od domu i sobie wybuchnij. Oddal się od domu. O ty. Mm. Zrobił dzień. Irytował się nade mną nasz admin kochany. <laughs> Tylko że on teraz tego nie zrobił. Dobra. Dobra, jestem. Zrobimy podwójną będzie. Hmm. O. O, widzicie, już jest trzecia. Aha. Dobra, nieważne. Serio mógł świnie, krowy mógł zespić, a nie świnie. Gnojek. Że to... <gasps> Uff. Ojej. Co to? No to jest dynia, okej. Zajdziemy go od tyłu i zabijemy. Czysto użyj jest takie wodzie.
Nie! Nie, Jezu! Creepery! Creepery, zostawcie mnie! O dobrze. Uff. Co? Dobra, żeby nie było, że oszukuję, wywalę ten pył. Kappa. <laughs> Nie no, pomógł mi tak. A później i tak jest adminem, tutaj będzie, prawda, jakieś takie uprawnienia będzie miał większe niż ja. Czy ktoś z was to widział? <laughs> Powiedzcie mi, że wy też to widzieliście. Ej, świnia, zrób to jeszcze raz. Świnia, weź to. Świnia, chodź tam, ty, ty. To, to nie chcę. O, ty kurde, ty, ty, kurde, chodź. Ty, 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 chodź tu. O. No. Ty wiecie co? Nie mam pojęcia. W mordę jeża. Ej, może ci... Da radę zrobić T N T już? Nie, mam dopiero... Nie, czekajcie. Ile trzeba na T N T, bo ja nie wiem nawet. Mogę tak piach zrobić? T N T coś zrobić. Jeśli oczywiście chcecie, możemy komuś domek wysadzić. To będzie dobre. W ogóle gdybyście wiedzieli, co my ostatnio robiliśmy na innym serwerze. Mieliśmy na wszystko uprawnienia, wszystko mogliśmy niszczyć, tak? I... Straszne było. Ech, dobra, co on mi tu zrobił znowu? Troll jeden. Mm. No, no i mówiłem, kurde. Patrzcie, no. Mm. <laughs> Właściwie to one... Nie, bo ja ich nie rozmnażam teraz, tak? One chyba się ten, sam... Znaczy, same nie mogą. One się ten, one... Mm. Myślałem, że tutaj coś... Mm, po prostu tam wpadają, wiadomo, jak tutaj jakaś wyjdzie, nie? Tutaj sobie wyjdzie, tutaj, wskoczy tu, no i teraz nie wyjdzie, tak? No i tak jest właśnie, prawda. Z tymi świniami. Nie będzie wychodzenia. Jeszcze dobrze, dobra, nieważne.
Yy, więc z tej strony to był Kot Kot, jeśli chcecie wie... <laughs> Dobrze, więc na tym zakończymy dzisiejszy odcinek na krowach w moim domku. Więc elo elo i do następnego razu.